Cześć kochani, jak tam wasze przygotowania do świąt? Ja już mam pokój prawie cały zrobiony, jeszcze co mi zostało, to choineczka. Zobaczcie, jakie są efekty.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the
A jeśli podoba wam się mój świąteczny pokój, to zostawcie łapki w górę.
Michasia, masz już wszystko gotowe w pokoju? Mogę zobaczyć?
No pewnie, chodź zobaczyć, jak mam fajnie.
Już idę, a widziałaś tego konika? Ładny, nie?
Pokaż, a skąd go macie?
Wiesz, że sama nie wiem.
Jak nie wiesz?
No tata go tu chyba powiesił, bo nie ja.
A, a skoro tacie mowa, to gdzie on jest?
Mówił, że idzie do komórki po jakieś tasiemki czy coś takiego.
Dobra, to chodź zobaczyć pokój.
Jasne, chodź. Ciekawe, jak tam masz?
O, tata!
O, jesteś.
No a kto, Mikołaj?
No jak Mikołaj wyglądasz.
Przynajmniej masz jego czapkę.
Chodźcie, pomożecie mi.
Ale w czym ci pomóc?
Ale w czym?
No chodźcie, chodźcie.
Ale co to jest?
Skąd ty to wytrzasnął?
No z komórki choinka.
Marek, gdzie ty chcesz ją dać?
Nie będziemy dyskutować na korytarzu. Patrzcie. No przesuńcie się, no. No, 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 no. No prze...
Uważaj.
otwórzcie drzwi.
Nie tak, ona jest za wysoka.
Dobrze jest.
Jejku, nie porysuj mi drzwi.
Zamknij drzwi, Michaśka. Co ty masz z tymi drzwiami ostatnio?
Gdzie z nią idziesz?
Do pokoju, Michasi.
Że co?
No jak to co? Święta idą, nie?
No ale przecież ja już mam taką małą choinkę.
Czy ty jesteś poważna? Mała choinka na duże święta? Duża choinka musi być.
Nie no, mamo, trzymaj mnie.
Dobra, na bok.
A musi być ta choinka.
Nie mamy nawet na nią ładnych ozdób choinkowych.
O lampkach to już nie wspomnę.
Tym się będziemy martwić później, chodźcie. Marzena, idź tam, będziesz mnie prowadziła.
Ale gdzie ja cię mam prowadzić? Co ty drogi do pokoju nie znasz?
No, ale...
Prosto, uważaj na drzwi.
Co ty masz z tymi
Uważaj,
Bo
drzwiami?
uważaj, bo porysujesz.
Oj.
porysujesz!
Ojejku.
Tak.
Wszystko tutaj zniszczysz zaraz.
O.
Tato, ale gdzie w tych butach?
A w czym mam być? W sandałach?
Marek, no podłogi umyte na święta, a ty tu wszystko brudzisz.
Mmm, typowe dla taty.
Wy się tam znacie. O! A, proszę. Jakie piękne gałązki świeże.
No dobra, tylko sztuczne.
No jak na to to wygląda?
No jak wygląda, jak choinka wygląda, trochę się przygniotła, bo wiadomo, nie? Jak się niesie, to się przygniecie, ale proszę, wyprostujesz i masz. O!
Ewidentnie, Marek, brakuje tu dekoracji. No i co myślisz, Michasia?
Ja nie wiem, co tata wymyślił.
No i co wymyśliłeś, Marek?
Nic, że jest mi ciepło, uff, w tej czapce.
No kto normalny zakłada taką czapkę w mieszkaniu?
Marzena, vlogmasy są.
No dobra, w sumie ja też bardziej jestem na vlogmasowo.
Ja też.
Na mnie się czepiacie. Dobra, to ja teraz idę do komóreczki po pojemniki z ozdobami.
Przecież my już nie mamy, wszystko zużyte na tamtą choinkę.
Tato, co ty zapomniałeś?
Jak się zapomniałem?
Dobra, Marek, to idź po te ozdoby i ustroimy choinkę.
Mmm, gdy strojenie choinki wchodzi za mocno.
Tacie już te święta całe weszły za mocno.
Idę.
Już idę.
Wreszcie.
Matko Marek, coś ty przywiózł?
Ozdoby choinkowe.
Nie, mamo, ja nie mogę.
Ostrożnie, żeby się nie potłukły. Dobra, no, to możecie stroić.
Przecież tam chyba nic nie ma.
Mamo, nie przejmuj się, tatuś na pewno coś tam ma.
Przesuńcie się, jedziemy do pokoju, ale tu brudno.
Proszę. Do jakiego pokoju? To tam.
Do Michasi.
Nie, muszę się kawy napić.
A ja idę się napić wody.
Zregenerujcie się przed ubieraniem choinki. No, to macie wszystko gotowe. Jeszcze wam tu może to wszystko przygotuję. O, jakie ciężkie. O, u. A, jest. No, proszę.
Mamo, niech już będą te święta.
Jeszcze tydzień i skończy się głupawka taty.
Mm, to ciekawe, co w przyszłym tygodniu wejdzie.
Właśnie, a może Michasia nagrałabyś rutynę świąteczną, co?
Świetny pomysł. Kochani, jeśli chcecie, żebym dla was nagrała moją świąteczną rutynę, to zostawcie łapki w górę.
No ja już nie mogę się doczekać. No już dawno nie było rutyny na twoim kanale.
Ostatnio to chyba jesienna była.
Właśnie, no to najwyższy czas nagrać kolejną.
Świąteczną.
Marzena, a wy zamierzacie przyjść ubrać tą choinkę?
Idziemy!
Chodź, chodź, mamo. Ciekawe, co my tam znajdziemy.
No tata twierdzi, że coś ma.
No mama, popatrzcie, ile tego tu jest. O, jakie ładne. Jedne, drugie.
Ładne.
No ładne, ale one są takie bez wyrazu.
To nic, jeszcze są takie.
No też ładne.
Też bez wyrazu.
I jeszcze takie macie.
Uuu, też piękne.
No tu można wybrać coś fajnego.
No i co? I są ozdoby.
Chwila, lampki?
Najważniejsze.
Też tu są, wystarczy się schylić. O! Ojejciu.
Ostrożnie mi z tym.
A co ty chcesz mieć ostrożnie? Proszę. O! A, proszę. Ale ciężkie. Co wy się tu nachowały? Proszę. Aha. Tu są lampki.
O, są.
Tato, to są letnie lampki na balkon.
Jakie letnie lampki? No te są letnie, ale tu proszę. O! Kolejne. Jasne. Jakie chcecie?
Dobra, tylko podstawowe pytanie, czy one działają?
Mm, jak to już są, to na pewno nie działają.
Znalazły się ekspertki. Jak nie działają, jak działają?
No i co tak patrzysz? Nie działają.
Działają, tylko się poplątały z jakimiś takimi małymi podciepami. O,
Mhm.
Mhm.
proszę. Wszystko zrobione, wystarczy do kontaktu i wszystko będzie działało.
Daj, tutaj mam przy łóżku.
No widzisz.
No i co działa?
Działają, ale jedne nie działają.
Wszystkie działają, tylko trzeba drugie podłączyć.
A.
O, to są dwa zestawy, proszę, te też mają.
No dobra, a co z tym, Marek?
Mam coś, spokojnie, zaraz je rozweselimy.
Mm, tego jeszcze nie było, rozweselać bombki.
Przesuń się, idę po coś.
Ale co?
Poczekaj.
No wiem, no pewnie co, klej i brokat.
O nie, Marek, tylko nie brokat!
Ale czemu? Też będzie fajnie wyglądało.
No co ty wiesz, co z brokatem? Wszystko się będzie sypało.
A tam brokat, mam coś. Markery RAWMARK.
Co to jest?
Pokaż, tato.
Proszę.
Fajne.
Ale super kolory!
No mówię ci, idealne.
Ale chwila, czy tym się da rysować po szkle?
No oczywiście, po szkle, po plastiku, po metalach, po powierzchniach nieporowatych.
Właśnie widzę i tablicach szklanych. No to co?
To jest idealne do zdobienia naszych bombek.
To który kolor wybieracie?
Ale to jeszcze nie wszystko, wyobraź sobie.
Czym one jeszcze mnie zaskoczą?
No właśnie.
Fajne kolory do pisania po różnych powierzchniach. Co jeszcze?
Jeszcze coś mają.
Ale co no mów?
Masz taką końcówkę, widzisz? No ścień.
Ścięta.
No, wyciągasz, zmieniasz i jaką masz?
Wow, jak to możliwe?
Bardzo prosto. W każdym markerze możesz zmieniać końcówkę na jaką chcesz.
Okrągłą lub ściętą, w zależności od tego, co chcesz malować.
I widzicie, mamy idealne markery RAWMARK do malowania naszych bombek.
Łe, to ja coś fajnego namaluję na szybie na drzwiach.
No dobra, ale jak ja to zmyję?
Już ci pokażę. Przesuń się na chwilę, Marzenko, no.
Uważaj na te pudła.
Dobra, czapka. I patrz teraz to. Dobra, rysuję.
Jakie piękne serce dla mnie.
Tato, i tak mi teraz zostanie?
To normalnie można zetrzeć.
Ale jak to udowodnij?
Popatrzcie na to. O. Ta, taran, tan, tan. Cyk.
Ale bajer!
Wszystko zeszło.
A co ja wam mówiłem?
Od dzisiaj będę ci zostawiała wiadomości na lodówce. Co ty na to?
O, tak tam się dopiszę.
Nieważne co z wiadomościami, teraz malujemy bombki. I co tam rysujecie?
Za chwilę ci pokażę.
Marek, rysuj, a nie odgapiaj, papuga.
O, tam od razu odgapiaj.
Jesteś mało kreatywny, no pomyśl trochę, ile jest symboli świątecznych zimowych.
Tato, no rysuj, rysuj.
Co fajnie się maluje, nie?
No.
Ja już swoją bombkę ozdobiłem, teraz idę na lodówce coś napisać.
No dobra. Ciekawe, co tam napiszesz. Chyba menu na jutro. Pomysł na obiad jutrzejszy?
Tato, ale nie podglądamy.
Marek!
Oj tam, oj tam.
Nie no, zobacz, co tam tata pisze.
Nie no, ty mnie zgapił ewidentnie.
Marek, tylko pisz bezbłędnie.
Tarau, ja już mam gotowe, a wy?
A my też.
A my też!
Myślę, że moje są najładniejsze.
No pomyślałby kto.
O, a może widzowie ocenią?
Ale jak?
No normalnie, widzowie napiszą w komentarzach, czyje bombki się bardziej im podobają.
Michasia, Marzena albo Marek, ale jeszcze ich nie widzieli dokładnie.
To zacznę od mojej, jedna jest taka piękna, są cztery różne wzory, a druga wesołych świąt i ślimaczek.
Moja pierwsza jest ze śnieżynkami i bałwankiem, a druga ma napis Wesołych Świąt, bałwanka, choinkę i śnieżynki.
Ja mam dwie białe, na jednej jest choinka i pan piernik, a druga to są śnieżynki.
I tak moje są najładniejsze.
No dobra, niech ci będzie, widzowie zdecydują.
To co, zawieszamy?
Ale chwila, mój piękny obraz.
I to tymi markerami rysowałeś? No to powiem ci, że nawet ładnie.
Tarau! I tak się prezentuje moja choinka.
My way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
We can hang out on the beach without freezing.
A dajcie znać, czy wam się podoba i napiszcie w komentarzach, które bombki wam się najbardziej podobają.
To wy sobie otwierajcie kalendarze, a ja idę opisać swoje pojemniki.
To idź, a markery masz?
Oczywiście, że mam. Nara.
To które dzisiaj pudełko?
Czyli się ósme okienko.
Jak ten czas leci? I co ciekawego mamy? Co to?
Krem do twarzy.
To idealnie przyda ci się.
Zobaczmy, jak pachnie.
Mmm, świeżo, pięknie pachnie.
Miałam go już kiedyś.
Dobra, teraz otwieraj kolejny kalendarz.
To teraz otworzę wasz kalendarz.
Ciekawe, co tam będzie, bo już sama nie pamiętam.
Jasne, o koniec ściemniania.
Mmm, czekoladowy pieniążek.
I maseczka. Przyda się do świątecznej rutyny.
To świetnie, a co było w kalendarzu Tosi?
No nie wiem, jeszcze nie otwierałam. To chodź otworzymy.
Jasne, jestem ciekawa.
Ósmy dzisiaj.
Ciekawa jestem, co tam znajdziesz? Otwieraj.
Co to jest?
Kolejny krem do rąk, no dzisiaj to masz kolekcję.
Popatrz, jaki fajny.
Idealny krem na zimę.
Ozdoby. Idealnie, żadne pudło już nie będzie teraz zagadką. Teraz tu albo tu.
Kochani, to na dzisiaj to w tyle. Zostawcie łapki w górę. No i co, do następnego odcinka. To na razie. Pa!